Witajcie! Ostatnimi czasy zrobiło się dosyć głośno o pewnej sprawie, bądź właściwie o osobowości jednych z uczestników tej sprawy. Choć co prawda już głośno było o nich w telewizji i w internecie od początku wojny na, na Ukrainie, to jednak wciąż ich sylwetka pozostaje tajemnicza. Dzisiejszy film będzie o organizacji najemniczej, jaką jest P M C Wagner. Wiem, że pierwszy historyczny film miał być o historii Jugosławii, jednak stwierdziłem, że materiał o Wagnerze będzie szybszy i prostszy do zrobienia, gdyż ponieważ Jugosławia to jest temat rzeka. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Лето и арбалеты, ща Вагнера подъедут. Где-то, где звон монеты, танцуют, их там нет. И лето и арбалеты, ща Вагнера подъедут.
Skąd się wzięli? Kim są Wagnerowcy? Przed chwilą powiedziałem, jednak skąd się oni wzięli? Założenie firmy przypisuje się Dmitrijowi Utkinowi, podpułkownikowi rezerwy Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Kirowogradzie. W dawnym Związku Radzieckim dokładniej, obecnie należący do Ukrainy. Dmitrij Utkin służył jako zawodowy oficer w armii rosyjskiej do dwa tysiące trzynastego roku. Ostateczny przydział wojskowy Utkina nie jest znany i pozostaje utajniony. Niektóre źródła wskazują, że Utkin był oficerem wywiadu wojskowego Federacji Rosyjskiej, a dokładnie Głównego Zarządu Wywiadowczego. Równolegle przypisuje mu się służbę w specnazie, czyli siłach specjalnych Federacji Rosyjskiej. Obie informacje jako utajone przez Armię Federacji Rosyjskiej są nieweryfikowalne i mógł być on oficerem pomniejszych formacji, jednak należy założyć, że ze względu na dzisiejsze powiązania Utkina z kręgami rządowymi Kremla, w tym bezpośrednio z Władimirem Putinem, informacje te są prawdopodobne. Jeszcze inne źródła przypisują mu konkretnie służbę w siedemsetnym Niezależnym Pododdziale lub drugiej Niezależnej Brygady Specnazu. Jednak ze względu na fakt, że informacje te nie mogły być udzielone przez Armię Federacji Rosyjskiej, można równocześnie je uznać za spekulację lub wręcz przypisywaną, przypisywaną Utkinowi legendę.
Wcześniejsze podane informacje dotyczą głównie samego Utkina i następne również, bo generalnie osoby wchodzące w skład grupy Wagnera mają ze sobą jeszcze bardzo długą historię wsteczną, a dokładnie grupa Wagnera oraz jej, oraz jej obecni członkowie swoją historią sięgają do początków innych rosyjskich firm prywatnych, czy też firm wojskowych, prywatnych, które teraz są, które są oczywiście prywatne, e, takich, e, takich jak Anti-Terror Oriel czy Morgan Security Group. E, jednak jest to, jednak nie wspomniałem o tym w całym dokumencie, gdyż bardzo by to wydłużyło film, a ja chcę tylko powiedzieć w skrócie, kim są Wagnerowcy, dlatego tak w nawiasie między jednym a drugim akapitem. E, w linku w opisie będzie, do, będzie skierowanie do, his, do strony Histmag, gdzie jest pełny rozpis na temat e, dziejów, jeśli nie chwilowych akcji e, Morgan Security Group czy Anti-Terror Oriel, który nie pożył długo. Oraz pewnie tam jeszcze będzie więcej nieco o Korpusie Słowiańskim. Pomijając, pomijając już to, co teraz powiedziałem, zapraszam do dalszej części filmu. Grupa Wagnera została powołana do życia w dwa tysiące czternastym roku. Powstała krótko po tym, kiedy Dmitrij Utkin w dwa tysiące trzynastym roku odszedł z wojska i po upadku innej firmy najemniczej z Rosji. Utkin podjął się wykonywania zadań w ramach innych prywatnych firm militarnych pochodzenia rosyjskiego, które w wyniku powiązań z Kremla z Baszarem al-Assadem zatrudniane były przez rząd Syrii do ochrony pól naftowych i rurociągów syryjskich przed państwem islamskim, w skrócie ISIS. Co najprawdopodobniej wciąż grupa Wagnera wykonuje. Około pięć tysięcy bojowników służyło w Syrii. Prezydent Syrii jest w taki sposób powiązany z Rosją, że wspiera Baszara, by móc na jego wojnie testować swoje uzbrojenie. Jednak może o konflikcie w Syrii kiedy indziej. Wagner, działając w dwa tysiące czternastym roku, prawdopodobnie tak jak jego poprzednik, czyli Korpus Słowiański oraz jeszcze inny poprzednik, które też były firmami najemniczymi, uzyskał złą sławę, podobnie jak w innych państwach na Bliskim Wschodzie czy afrykańskich, poprzez tortury, morderstwo z okrucieństwem i gwałty. Zyskał taką nie inną sławę. Podczas rocznej działalności w Syrii i uzyskanemu doświadczeniu Utkin powołał do życia, choć jeszcze nieformalnie, swoją własną organizację nazywaną Grupą Wagnera.
Po raz pierwszy grupa Wagnera ujawniła się pod swoją własną nazwą podczas działań w regionie luhańskim na Ukrainie, której formalnie Dmitrij Utkin był obywatelem, ale działał przeciwko niej na polecenie Kremla. Należy założyć, że to właśnie to powiązanie i obywatelstwo pozwoliło Utkinowi ujawnić się. Dzięki temu, że był on obywatelem ukraińskim, Kreml wykorzystał to do usprawiedliwienia wobec opinii międzynarodowej tych działań jako rzekomego działania obywatelskiego, a nie ingerencji Rosji w integralne sprawy Ukrainy. Szlakiem bojowym Wagnera wyznacza się głównie wojny domowe. Wagner działał przede wszystkim w wojnie w Donbasie w dwa tysiące czternastym roku, do teraz, kiedy ta wojna z wojny domowej zmieniła się w inwazję Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, trzymając tą samą stronę, czyli separatystów i, i Rosjan. Działał również w wojnie domowej w Syrii, walcząc po stronie reżimu Bashara al-Assada oraz w wojnach domowych w Libii, Mali i Republice Środkowej Afryki. Brak informacji po czyjej stronie. Oraz prawdopodobnie Wagner działa również w Ameryce Południowej w zakresie posiadania tam własnych instruktorów. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po zamachu stanu w Mali nowy rząd wojskowy poprosił Rosję o pomoc militarną. W efekcie została tam wysłana grupa Wagnera. Według doniesień Washington Post rząd Mali miał za jej obecność płacić dziesięć milionów dolarów miesięcznie. Liczbę żołnierzy tam oceniano na około tysiąc. Malijska junta wojskowa potwierdziła obecność rosyjskich instruktorów wojskowych, na skutek czego prezydent Putin wygłosił dementi, według którego Kreml nie ingeruje w te sprawy. Rosyjscy najemnicy walczyli w Mali z islamistycznymi bojówkami i grupami terrorystycznymi. Jednakże według doniesień Washington Post dopuszczali się także zbrodni na ludności cywilnej. Między innymi w Moura miało zostać zamordowanych przy udziale najemników aż trzysta osób. Istnienie grupy Wagnera jako zawodowej organizacji najemniczej o charakterze wojskowym bazuje na nieścisłościach i lukach prawnych, w tym przede wszystkim luce w protokole dodatkowym do konwencji genewskiej z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, który nie ustala, czy na przykład technik wykonujący tylko przegląd maszyny bojowej jest już najemnikiem, czy to tylko wciąż pracownik cywilny obsługujący sprzęt. A najprościej mówiąc, niniejsza grupa Wagnera wykorzystuje niedociągnięcia, niedopatrzenia w spisanym międzynarodowym prawie na wypisanej przed chwilą bazie i przykładzie. Jednak nieścisłości prawne umożliwiają na powszechne działanie tak zwanych najemników. Rosyjska grupa Wagnera próbuje nawiązywać do amerykańskiej Blackwater. Jednak jest to jednak jest organizacją bardziej nieformalną i działającą na granicy prawa, a często ją przekraczając.
Wagner w dwa tysiące osiemnastym roku stoczył bój z siłami lądowo-powietrznymi Armii Stanów Zjednoczonych na terenie Syrii, w czasie trwającej tam oczywiście wojny domowej. Przechodzimy teraz do bardziej aktualnych wydarzeń, czyli udział grupy Wagnera w wojnie na Ukrainie. Wagnerowcy brali udział od początku właściwie tej wojny, czyli od samego dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednak nie dawali sobie jeszcze wtedy tak bardzo sobie znać, jak chociażby pod Charkowem, jeżeli dobrze pamiętam. Najemnicy tutaj zaczęli odgrywać rolę taką samą, jak zwykli żołnierze, tyle że warunki mieli już nieco lepsze od żołnierzy Armii Federacji Rosyjskiej, co zależy w którym momencie i na którym odcinku oczywiście. E... Udział Wagnerowca takiego w przeciwieństwie do rosyjskiego żołnierza właściwie różnił się niczym, bo to było na takiej samej zasadzie jak w drugiej wojnie światowej, kiedy na froncie niemieckim, kiedy na froncie, kiedy prowadzona była walka z Niemcami, nie było różnicy między walką z oficjalnymi siłami niemieckimi a Waffen-S S. Wagnerowcy oprócz z okrucieństwa zasłynęli również z dramatycznej próby <laughs> ratowania ilości personelu na froncie oraz oblożenia miasta Bakhmut. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku szef Wagnera Prigożyn yy, zawitał do kilkunastu lub do wszystkich lub do każdego możliwego więzienia w Rosji. Przybył, wygłosił przemówienie na placu i zaoferował w ten sposób więźniom e, pracę na froncie w ich szeregach. Krótko mówiąc, chciał rekrutować więźniów do swojej jednostki.
Я представитель частной военной компании. Наверное, слышали, ЧВК «Wagner» называется. Wojna тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в два с половиной раза больше, чем в Сталинграде. Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен. Когда вы будете обучаться, при сдаче в плен вам расскажут две гранаты, которые вы должны иметь с собой. Второй грех – это алкоголь, наркотики. В зоне боевых действий. Пока полгода вы с нами, вы все время в зоне боевых действий. И третий грех – это мародерка, включая сексуальные контакты с местными женщинами, флорой, фауной, мужчинами там, с кем угодно.
Минимальный возраст, который мы берем, возраст, это двадцать два года. Если моложе, бумажка от ближайших родственников, что они не против. Максимальный возраст, условно, условно, это
Oczywiście najpierw wygłosił przy kamerze honorowe przemówienie, gdzie mówił również tak honorowe rzeczy, jak że ich jednostce jest zakaz gwałcenia, zakaz kradnięcia, zakaz mordowania cywili i nie wolno dokonywać odwrotu. Problem jest taki, że tydzień później, lub dwa, lub więcej, latały po internecie filmy nagrane telefonami przez nich, jak albo się znęcają nad kimś, albo ktoś już ich zdążył nagrać wtedy. Udział Wagnerowców w Bakhmucie był dla nich bardzo koszmarny. Wagner poniósł tam bardzo mocne straty. Jak podał sam Prigożyn dwudziestego czwartego maja, Wagner stracił dwadzieścia tysięcy żołnierzy w Bakhmucie, co, jak niektórzy podawali, powodowało paraliż dalszych działań Wagnera. Girkin zaś, czyli szef armii noworosyjskiej, czyli separatystów donbaskich, podaje, że było to czterdzieści tysięcy, a jeszcze inni, że ponad pięćdziesiąt tysięcy. Wagnerowcy, jak sami mówią, zajęli Bakhmut, czego nie wszyscy chcą przyznać przez niską dostępność informacji o sytuacji z frontu w Bakhmucie.
Говорю вам всем, валите-ка вы нахуй.
двести двадцать четыре дня длилась операция по взятию Bakhmut, Бахмутская мясорубка. Началась восьмого октября.
Bakhmut нет ни одного украинского военного по той причине, что мы перестали брать пленных. Трупов украинских военных огромное количество. Bakhmut взят полностью по всем его юридическим границам до последнего сантиметра.
Нас посадили на так называемый искусственный дефицит боеприпасов, снарядный голод, которые лежат свободно на складах. Мы получали не более тридцати процентов от потребностей. Поэтому наши потери были значительно выше, чем должны были быть, но мы шли вперед. Месяц назад нам прекратили выдавать боеприпасы, и мы получаем не более десяти процентов.
Мы собирались к девятому мая двадцать третьего года овладеть населенным пунктом Bakhmut. Но увидев это, околовоенные бюрократы с первого мая фактически прекратили любые поставки, чтобы не дать нам это сделать. Потому что они сидят, трясут жирными животами и думают, что они войдут в историю победителями. Они уже в нее вошли трусами. Я сообщаю официально министру обороны эн гэ ша, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Bakhmut бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Bakhmut. Вот это вот парни Ч В К «Wagner», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. Сними всех. А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них, сука! Ж... Если вы даете норму боеприпасов, их в пять раз меньше. Они пришли сюда добровольцами и умирают за то, чтобы вы жировали в своих кабинетах с красным деревом. Учтите!
dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Prigożyn rozpoczął bunt, którego powodem było, jak sam twierdzi, zbombardowanie pozycji P M C Wagner przez wojska rosyjskie.
Текущая ситуация. Сегодня по нам был нанесен ракетный удар. После этого отработали вертолеты. После этого артиллерия. Команды исходили от начальника генерального штаба об уничтожении Ч В К «Wagner». После совещания с министром обороны Шойгу, на котором они приняли это решение, уничтожить непокорные подразделения, которые родину готовы защищать, а их жопы нет.
Początkowo Wagner odnosił w swoim buncie sukcesy, zajęli Rostów nad Donem, przy czym również zajęli administrację okręgu. Po czym, czyli po zajęciu, Prigożyn ogłosił, że oczekuje na przybycie Siergieja Szojgu i Walerija Gierasimowa, dwóch ważnych szefów armii rosyjskiej. Zaś w przeciwnym razie, jeżeli nie przybędą, zagroził zaatakowaniem Moskwy.
Мы находимся в штабе, семь часов тридцать минут утра, под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Когда мы пришли сюда, то мы еще раз подтвердили много новое. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в три-четыре раза больше, чем это в документах подается наверх.
Толпой не ходим,
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям. Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми. И совести у вас никакой не было от этого.
Ну, во-первых, это я первый раз слышу. И надо, давайте не обобщать.
Я Мы сюда приехали. Мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу.
Начальник генштаба нет.
Пока их не будет, пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
Żaden z dwójki nie przybył, co poskutkowało marszem Wagnerowców na Moskwę. Wieczorem dwudziestego czwartego czerwca Prigożyn poinformował o zakończeniu marszu w kierunku Moskwy. Według jego słów żołnierze grupy Wagnera dotarli na odległość dwustu kilometrów od miasta i rozpoczęciu odwrotu. Krótko wcześniej kancelaria prezydenta Białorusi Aleksandra Łukaszenki wydała oświadczenie, w którym poinformowała o rozmowach między Łukaszenką a Prigożynem, które miały zakończyć się porozumieniem a zatrzymaniem kolumny wojskowej podążającej w stronę Moskwy. Według obecnych danych Wagner ma teraz działać z terenów Białorusi lub zostać rozwiązany pierwszego lipca. Należy wciąż przypomnieć i pamiętać, że prócz ledwo legalnego działania na świecie, grupa Wagnera jest odpowiedzialna za śmierć wielu niewinnych osób we wszystkich wojnach, w jakich miała okazję brać udział. Po internecie latają filmiki, jak żołnierze Wagnera za pomocą młotów wyburzeniowych rozbijają głowy jeńców wojennych lub rozstrzeliwują ludzi. Grupa ta również miała oskarżenia o poglądy neonazistowskie, czego potwierdzenia znaleźć niestety nie mogę. Prócz plotki, że po jednej z walk sił ukraińskich z Wagnerowcami, po przeszukaniu ciał bądź pochwyceniu jeńców wojennych, spora część z Wagnerowców miała wy-, wy-, wytatuowane symbole powiązane z nazizmem.
Obecność P M C Wagner w kulturze. Wagner w kulturze internetowej, czy już nawet i międzynarodowej, znany jest e, oczywiście prócz ze swojego skandalicznego zachowywania na froncie. Znany jest z dwóch piosenek, a dokładnie Lieta i Arbalieti, e, czyli <laughs> Lato i Kusze, tłumacząc to dosłownie na polski, oraz Eta Wagner, czyli Oto Wagner, tłumacząc z rosyjskiego na polski. O grupie Wagnera również powstał film w dwa tysiące dwudziestym drugim, Najlepsi w piekle, podczas działań w Donbasie.
Нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Te wszystkie wiadomości, jakie miałem do przekazania o grupie Wagnera dzisiaj, to wszystkie, jakie miałem. Jeśli chcecie poczytać więcej o nich, zapraszam do wcześniej wspomnianego linku w opisie do strony Histmag, gdzie jest dokładniejsza analiza powstania tej grupy, gdyż również, jak wspomniałem, P M C Wagner miał swoich protoplastów, którzy mieli nawet, no, a bynajmniej jedna firma dosyć interesującą, interesującą aferę międzynarodową, ale to już sobie sami e, doczytacie. Jeżeli film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba, a jeżeli macie propozycję na jakiś inny, krótki, dokumentalny film, e, który jeszcze nie będzie się tyczył Jugosławii, bo ja na razie się dopiero rozkręcam, będę zbierał od Was e, jakieś propozycje na film, e, jakieś uwagi e, i tym podobne. Najmocniej przepraszam, jest to mój pierwszy raz i poruszam temat, którego zaczynać chyba niespecjalnie powinienem, bo to jest tak głęboki też również temat, jeżeli chodzi o P M C Wagner, że ja tylko chciałem, otwarcie mówię, chciałem ukazać tylko powierzchnię jakby góry lodowej. Aha. I nie całą dogłębną wiedzę o tej organizacji, dlatego gdybym coś źle powiedział, coś przestawił niechcący, i nie, nie doczytał, czego nie powinien robić oczywiście przy filmie dokumentalnym, serdecznie i z wielką prośbą za zainteresowanych zapraszam do przeczytania niniejszym wspomnianego posta, wywodu na Histmag o grupie Wagnerowców. Jeżeli chcecie jeszcze, żebym poruszył konflikt na Ukrainie, jeżeli będziecie chcieli, chętnie, dokładnie, na zimno mogę w następnym odcinku opowiedzieć o pułku Azow. Kim są, czyli podobnie tak jak tutaj, tylko już może bardziej profesjonalnie. To było dzisiaj na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego.
Do swidania, towarzyszy. <laughs>